Can we stay here for a week or so? Just watch the corn grow in the fields. I don't know what's on your mind, but I know that it's something about you and me. Mm. I'll stay here for as long as I can, through the storms and through the calm. When you smile at me, I slowly begin to realize that you are the one. I will sneak a note in your pocket.
Dzień dobry, witamy w kolejnym dniu. Witamy w dniu, gdzie mamy imprezę na Halloween. Dzisiaj zaczynamy dzień z robieniem Rice Krispie Treats. To już w tamtym roku zaczęłam je robić, bo Rice Krispies wszedł do Polski. Nie było przedtem w Polsce tych. I tylko widziałam w Deals. Nie ma, like nie w Deals albo czasami w Half Price, ale w Half Price były like dwadzieścia pięć, trzydzieści, nawet widziałam jedne like na śniadanie za pięćdziesiąt złotych. Hello. A te są teraz po dwanaście w Deals. Anyway. Mam też marshmallows, tylko takie halloweenowe. Nie wiem dlaczego halloweenowe, może przez ten kolor. Te pianki. Ale te pomarańczowe zostawię kilka, żeby udekorować potem. Żeby były... Myślałam, żeby mieć te... Albo wiecie co, nie. Trochę wezmę tych. Mam też takie małe i małe, żółte i pomarańczowe wyciągnę. I wtedy będziemy mieć takie bardziej halloweenowe Rice Krispie Treats. I don't know. Taki pomysł. W sumie szczerze trochę mi się nie chce tego robić, to dam wszystko tu. No, dzisiaj jest plan, że organizujemy właśnie naszą imprezę na Halloween. E, dziadkowie wzięli e, Matyldę i Emę wczoraj do siebie na noc, nocowankę, albo dziewczynki cały, cały czas mówią, że dawno nie były, dawno nie były, tak się stęskniły, so e, to było fajne. Ja trochę odpoczęłam, powiem wam szczerze, że jestem trochę ostatnio zestresowana, niektórzy wiedzą dlaczego. Dużo rzeczy jest teraz do załatwiania, ale powoli do przodu, już cały czas do przodu. Staram się już tym aż tak nie stresować, bo co będzie, to będzie.
Robimy wszystko, co możemy i to jest najważniejsze. Look how, to jest tak śmiesznie wygląda, zobaczcie. Gabi dzisiaj mi zjadła na śniadanie całego banana, kaszę. Teraz się ładnie bawiła, dopóki nie zaczęłam z wami rozmawiać. Chyba się spostrzegła, że aha, mamy nie ma obok siebie. Dobra, dodaję tyle tych pianek, potem dodaję całe to pudełko do środka. Dużo masła i that's it. I daję do foremki. I czeka na gości. O, na sam koniec, jak to mieszam, jak to już jest roztopione, to dodaję takie mniejsze, już jak już dodaję to i wtedy są takie małe kawałki marshmallows w środku. No? Tak.
Woke you up.
<laughs> Tak wygląda, jak już jest prawie gotowe, żeby wysypać, to musi być taka gładka masa. I tym teraz w tym momencie trzeba bardzo szybko mieszać, żeby to się nie spaliło. So tutaj uważnie, bo to jest, wiecie, cukier, so trzeba uważnie z tym działać. Prawie, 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 prawie jest gotowe. Ok, teraz wsypujemy na szybko, wsypujemy. O, co wsypujemy? Where are my Rice Krispie Treats? Yeah, it's like impressive.
Yeah. Adult food is impressive.
Już jak człowiek to dużo robi, to zauważa, że na przykład o, mogę dodać więcej Rice Krispies do tego. Tylko jedynie no to szybko stygnie, to trzeba działać błyskawicznie. Wtedy też dodaję takie dodatkowe pianki.
Come on.
Trzy minuty to robiłam i w końcu widziałam, że nic nie nagrywałam. So here you are. Co wam najważniejszego mówiłam, to żeby nie zmiażdżać to za bardzo do, like, nie naciskać, bo wtedy jest bardziej, nie są takie fluffy. No. <clears throat> U, jeszcze jest hot. It's hot, it's still hot, it's still hot.
I think you need fluffy in your thumbnail. Czy będą fluffy?
Oh, Karolina and Darek are coming today i mają fluffy. Mm.
Oh, the dog.
Yeah, the dog.
Tak szykujemy się, tak? Tak się szykujemy. Gabi się przestraszyła balonów, so teraz siedzi na mnie, jesteśmy daleko od Johna, <laughs> który tam, tam dmucha balony. Oh, oh, I almost died. Dynia mnie! There's a dynia trying to kill me. Um, chyba wystarczy tych balonów.
No jeszcze możemy Tak, no co zrobimy?
A, okej. Okej, dobra, masz rację, no co. Będziemy trzymać do następnego roku. Ale fajne są te balony, mają taki motyw halloweenowy. Cute, huh? No?
Bardzo.
John nie jest zadowolony, <laughs> że musi dmuchać.
Ciągnę. <laughs>
You know, we have to buy, są te pompki takie, like, they're like hand pumps. Na balony.
Chyba, e, nie, do piłki chyba mam, bo jest it's just like a cone ending.
A.
It's just I never thought about it.
Aha. No.
Like, isn't that much?
Te są fajne. Tu będzie ścianka, jak zawsze, żeby zrobić zdjęcia. Ja udało mi się te tutaj wstawić, czapki i tutaj będzie stół z jedzeniem. Ale na razie mamy przytulanki z mamą, tak? Dobrze, że mama dała sobie dużo czasu, żeby się przygotować. Jest dziesiąta trzydzieści, mamy jeszcze trochę czasu, co? Mhm.
You said let's jump on the bus and take a ride downtown. Well, I don't know about that. But can you help me first to get these boxes down? Well, I don't know about that. We have the whole day now just to ourselves, so we can clean the house or clear out some shelves. You said whichever you feel like doing first. I said, well, I don't know about that. 'Cause it's my lazy day, just wanna lazy away. Ain't gonna do a thing for the rest of the day. You can try to seduce me, make me wanna play. I don't know.
Tutaj mamy czysty stół. Tutaj dekorację. Zaczęłam robić te pączki z tą buźką. <laughs> Myślę, że to śmiesznie wygląda. Tutaj jeszcze będą owoce, ale to już zrobię później, jak goście będą bliżej, żeby, no wiecie, żeby nie było tak źle. Ale na stół chciałam już wystawić, gdzie będzie jakie jedzenie, żeby już mieć taki plan. <laughs> Okej, tutaj robimy pizzę, która wygląda jak duszki.
Widzicie, wzięłam po prostu spód od pizzy z Lidla i zrobiłam w formie a la duszka, we'll see. A i plan jest taki, że ja to wszystko zrobię, żeby było gotowe. I jak już goście przyjdą, to wtedy włączę piekarnik, czy to będzie w piekarniku i zjemy. Wiecie, to nie ma być, to nie ma być obiad, tylko takie przekąski lekkie. Nadal, popatrzcie, słuchajcie, ktoś mi dwa lata temu powiedział, czy trzy lata temu, że za skromnie organizowałam imprezę, a to tak zostaje w głowie jednak. A jedna pizza będzie pepperoni, druga tylko ser, bo dzieci.
Uh-oh.
A, ale mamy, to jest jedna, jeszcze, jeszcze zrobię kolejne dwie. Pokażę Wam później, jak to wszystko wygląda. Tak jak zawsze z tymi imprezami dużo nagrywam przed, w trakcie nic. I potem proszę ludzi, hej, wyślijcie mi coś, bo nic nie mam nagrane. Ale to jest przez to, że dobrze się bawię z wszystkimi, wiecie. Wiecie, jak to jest. Uh-oh. Powinnam była to zrobić przed. Przed sosem.
Do you want the hot box to cook?
No, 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 they're just there. They're just hanging. Okej, już tutaj coraz bardziej halloweenowo wygląda. Bardzo mi się podoba, jak to wyszło. Ta ścianka też całkiem ok, jedynie to bym dodała tutaj yy, tego duszka, ale zaraz to dodamy. Tutaj byłam szybko w sklepie, oczywiście miałam nagrywać, nic nie nagrałam, ale kupiłam taki za dwa złote takie naklejki. Pomyślałam, że możemy tutaj dekorować, jak dziewczynki przyjdą, zaraz to zrobią. No i co? Idę się szybko przebrać, bo niektórzy goście się spytali, czy mogą trochę wcześniej przyjść, żeby dzieci się też oswoiły trochę e, z tym. What are you doing?
Um, bubble machine.
O, chcesz na, na zewnątrz?
I'm gonna be outside.
Okej.
But this is all. <laughs> So, let's clean this up a bit.
Okay. Okay, and then the star machine, if you want to bring it down.
Yes.
Because we'll do the a dance party.
Oh, I thought we would also have it outside. Well, yeah, I don't know.
Oh, okay. Well, we can bring it in or out. Ja kupiłam takie oczka w Dealz i popatrzcie na te duszkowe banany. I think it's so cute. So funny. Dobra. I tak wyglądają.
Wiecie, staram się też trochę owoców tutaj mieć i warzyw, ale wiecie, jak to jest z dziećmi. So, it's all about balance. Look at these ghosts, John, they're so funny. <laughs> Uh-oh.
To ja. Jeszcze jest ktoś.
Cześć, proszę pani.
Cześć. Jeszcze goście są.
Tak?
Oh, not your sister?
Popatrz.
I mają prezenty.
Wow. Widzisz?
On the Halloween tradition?
A widzisz, co tutaj jest? Popatrz. <laughs> Mam naklejki, żebyście nakleiły ten. O, jakieś goście!
That. Mm-hmm. I don't know about that. Let's call some friends over for a game of poker or so.
Wiem, że to jak
Well, I don't know about that. Or should I turn on the T V or the radio? Well, I don't know about that. There's a whole list full of all the things we can do, but I wanna do none. Wish that you did too. So you can just keep trying and I'll just keep saying, I don't know about that. 'Cause it's my lazy day.
No i słuchajcie, impreza właśnie tak wyszło. <laughs> Wyszło jak, jak widzicie. Było trochę zabaw dla różnych wiekowo dzieci, bo to było dla mnie, dla mnie takie ważne, żeby właśnie była jakaś zabawa i dla Matyldy, i dla dziewczyn, like dla mniejszych dziewczynek, starszych dziewczynek. No i generalnie myślę, że no, zabawa, zabawa się udała. Dzieci bardzo chwaliły i to było najważniejsze dla mnie. Też dziewczynki byli u sąsiadów na trick or treating, bo to też dla nich było ważne, żeby to zrobić. Są naprawdę y, impreza udana. Zapraszamy wszystkich, y, którzy byli w tym roku na następny rok. A, I powiem Wam, że tak miło było, że pod koniec zabawy to właśnie wszyscy tak, no to do zobaczenia za rok i tak po prostu fajnie było spędzić y, wspólnie ten czas i pokazać tą tradycję w Polsce, jak to u nas kiedyś wyglądało, jak z Johnem byliśmy młodsi. No, mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jak tak, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. No i jak zawsze, Matylda i ja, i Emma, i nasza baby Gabi, i John życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!
Free flowing, sailing with the wind, not knowing how this story ends. Kind and brave.